Witamy Państwa z obiektu Estadio Municipal de Butarque. To tu odbędzie się spotkanie, które wspólnie obejrzymy, a które skomentują Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Prostopadłe podanie, będzie groźnie. No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, atak spalony. Rud. Miller. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie.
Kilkenny. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Ładnie pomyślane. Gol, a więc jednak wysoki pressing się opłacił.
Taki rozwój wypadku wisiał w powietrzu, wykonali kawał solidnej roboty, walczyli o każdy metr boiska, zmusili rywali do błędu i wykorzystali zdobytą przewagę. Brawo!
I mamy otwarcie w tym meczu 1-0. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Gwizdek sędziego, będzie rzut wolny. Piłka idealnie za plecy obrońców. Ach, szkoda, niestety nie ma bramki. Rud. Co teraz wymyśli? Co teraz zrobi? Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Czy zdoła wyrównać? Ależ to była fantastyczna obrona. Piłka z narożnika do kolegi przed polem karnym. Musi teraz uważać. Piłka ląduje za linią końcową. Za chwilę bramkarz wznowi grę. Ma sporo możliwości. Jest okazja! Ależ kapitalna interwencja. Znakomicie złapał. Bardzo ładne podanie. Piłka za plecy obrońców. Ale jednak nic z tego nie wyszło. Zobaczymy, co teraz zrobi. Miller! Mamy bramkę! Wyrównanie! A jest to właściwie dopiero początek meczu.
Rzeczywiście od pierwszych minut spotkania mamy tu widowisko, które trzyma w napięciu i nie pozwala oderwać wzroku.
Wyrównali w tym spotkaniu. Można powiedzieć, że gra rozpoczyna się od nowa. No, jest dzisiaj groźny, ale strzał niecelny.
Ale chyba nie poprzestanie na tej jednej bramce.
Próbują rozegrać po skrzydle. I tak oto tracą piłkę. Ma piłkę, co teraz zrobi? Ma piłkę, co z tego wyniknie? Czy będzie prowadzenie? Nie będzie strzału, rywale oddalili zagrożenie od bramki. Ciekawe, jak to rozwiąże. Uprzedził interwencję bramkarza i zablokował strzał.
Zobaczmy, co zrobi. Świetna sygnalizacja i mam przerwaną akcję. Spalony. No i popatrzmy, jak wznowią grę wrzutem z autu. Niestety strata piłki. Odebrał piłkę czysto, ładnie. Rud. Będzie chyba podawał. Uspokoili grę cierpliwie, teraz szykują następny atak pozycyjny. No i piłka wędruje do rywali. Świetny przegląd pola. Co teraz wymyśli? Z tej pozycji może uderzyć. Gol! Mamy bramkę! Co za emocje! Ależ fenomenalnie to zrobił. Piłka posłana równo w dolny róg. Takie strzały ciężko jest bronić.
Pięknie wycelował, piłka wpadła tuż przy słupku, bramkarz bez rad.
2-1 to nie jest duża przewaga. Co teraz zrobi? Przeciwnicy stracili piłkę. Dobry przechwyt na własnej połowie. Rud. Wchodzi ze skrzydła w pole karne. Gol! Mamy wyrównującą bramkę!
Spotkanie nabrało rumieńców, oba zespoły pokazały już, co potrafią w polu karnym rywala. Teraz czekamy na odpowiedź, a z nami pewnie wielu kibiców.
Tracą piłkę po tym podaniu. Ma piłkę, co teraz zrobi? Ryzykownie, trzeba wybić. Ciekawe, jak to rozwiąże. No i strata piłki. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Za chwilę wznowią z autu blisko pola karnego. Dobrze, do przodu. Dali radę wybić, ale znowu przy piłce rywale. Sporo miejsca na skrzydle. Przerwał to obrońca, będzie wznowienie gry wrzutem z autu. Ratuje sytuację, to było niebezpieczne. I piłkę przejmują rywale.
Kilkenny. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Dobrze rozwija się ta akcja. Kolejne celne podanie potwierdza swoje nieprzeciętne umiejętności. Jest 2-2 po pierwszej odsłonie w tym meczu. Przed nami druga połowa tego meczu. Beck ma dobrą okazję do strzału. Tak, bramka! Zasłużenie prowadzą w tym spotkaniu.
Dominowali i ta bramka wisiała w powietrzu. Myślę, że to jeszcze nie jest ich ostatnie słowo.
3-2. Różnica jednej bramki jest zawsze do odrobienia. Spodziewam się walki. Kilkenny. Zobaczymy, co teraz zrobi. Kucharczyk. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Mamy out. Za chwilę wznowienie gry.
Długi wrzut z autu w angielskim stylu. Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? I wyrównanie! Teraz widowisko dopiero nabierze rumieńców.
Z pewnością mecz zrobił się w tym momencie jeszcze ciekawszy. Myślę, że wielu kibiców się ze mną zgodzi.
No, po tym pięknym golu mamy remis. Ładny mecz i wielkie emocje. Dobre, skuteczne podanie. Zobaczmy, co zrobi. Niestety, strata piłki. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Będzie chyba podawał. Ależ to wybronił! Co za interwencja, proszę państwa! Koledzy z zespołu są jego dłużnikami.
Takie parady można oglądać bez...
Miller! Świetnie, brawa dla bramkarza. Pudło mimo źle ustawionego bramkarza.
Z tej pozycji minąć się z bramką to naprawdę wyczyn.
Beck. I tak oto tracą piłkę. Dobre podanie za plecy obrońców. Nie udało się zbudować przewagi. I zażegnuje niebezpieczeństwo. Minęło 15 minut drugiej połowy. Ależ sprytnie zagrał prostopadłą piłkę. Niewiele brakowało, ale jednak słupek, piłka z powrotem w grze. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Zespół traci piłkę. Precyzyjnie zagrana piłka, obrona przelobowana i zaskoczona. Pewna interwencja bramkarza wyjaśnia sytuację. Chyba będzie wrzucał. Co teraz wymyśli? Szansa na objęcie prowadzenia. Ho, ho, ależ to bronił. Idealnie wyczuł ten strzał.
A nie było łatwo. Dobra interwencja. Od razu głośniejsza reakcja kibiców. W takim meczu muszą wykorzystywać takie okazje.
Ostatecznie nic nie będzie z tego ataku. No i strata piłki.
Oglądamy dobre spotkanie. Wiele się tu dzieje. Są dynamiczne akcje, są bramki. Na razie trudno wskazywać faworyta do końcowego zwycięstwa. Tu jeden błąd może zaważyć na wyniku. Zobaczymy, kto pierwszy go popełni.
Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie.
Nie bardzo mu się to udało. Strata piłki. Co teraz zrobi? Piłka idealnie za plecy obrońców. Wspaniała interwencja! No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. Dobra pozycja do oddania strzału. Jeszcze 15 minut do końca regulaminowego czasu gry. I piłkę przejmują rywale. Ach, wydawało. Może być groźnie po tym prostopadłym podaniu. Może stąd strzelać! Dobrze, pewnie się bronili. Z tej akcji już nic nie będzie. Jest szansa na kontratak. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Otwiera się szansa. Skuteczna interwencja, ale grają dalej. Ostatnie minuty mogą być naprawdę ciekawe. Mecz wciąż nie jest rozstrzygnięty. Oddalają grę od strefy obronnej. Będzie teraz wyrzut z autu. Rud. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Ależ go wypatrzył. Ma sporo możliwości. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Szansa, może coś z tego będzie. Cudowna seria podań, jestem pod wrażeniem. Będzie chyba podawał. Genialne podanie. Ciekawe, jak to rozwiąże. Wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie? Broni i nie wypuszcza piłki z rąk. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Beck. Nie rezygnują z poszukiwania zwycięskiej bramki. To już ostatnie chwile, a remis ich nie satysfakcjonuje. Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Miller! Pewnie wyłapuje. Koniec spotkania, ale nie koniec emocji. Remis. Przed nami dogrywka.
Zaczynamy dogrywkę, przed nami dodatkowo.